Jest Piotrek Małachowski, Olimpiada. Piotrek, co to jest?
Rzut dyskiem. Powiem Ci tak, Kuba, nawet masz szansę rzucić moim dyskiem. Mną. Stary.
Uuu, to będzie a tym dyskiem, ale nie ten dysk jedzie z tą na Olimpiadę.
Nie, organizatorzy zapewniają, więc obstawiam, że te dyski w naszej firmie na pewno będą.
Dobra, 2 kg.
67,50 i to wystarczy na finał.
I o co troszeczkę chodzi? Tak mamy 30 sekund.
O co chodzi? O to chodzi, żeby tak, wyjazd na igrzyska, wejście do finału, pierwsze trzy rzuty, 67 metrów, dysk ma pofrunąć, a później finał, co Bóg da. Jak będzie nawet 67 plus, to też może dać ten, więc trzymajcie kciuki.
Trzymamy kciuki. A powiedz mi jeszcze, Piotrek, szybka technika. Wiadomo, że to jest lata praktyki, ale my robimy to w gdzieś 15 sekund. O co tu chodzi? Jak to trzymać?
O co chodzi? Ten palec jest najważniejszy u dyskobola.
O, ten palec. Ten drugi.
Tak, patrzcie, tak, drugi, ale patrzcie, jaki to jest odcisk.
A, on ma odcisk. A, widzisz.
Odcisk jest, nadajesz rotację. Im dłuższa dźwignia, tym większa siła odśrodkowa, dochodzi do kilkuset kilogramów na każdy palec, więc wyrzucamy i podkręcamy. Jak się dobrze podkręci, to ten dysk w dobrych warunkach, takich jak tutaj lekki wiaterek wieje, to może dodać 2-3 metry, więc no, mam nadzieję, że na igrzyskach podwieje mi, tak jak to zrobił Harting 2016.
Trzymamy kciuki, trzymajcie kciuki, więc atakujemy.
Pozdrawiamy!